Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek. Ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie. Jest to już kolejny odcinek. Następnie tego materiału, mordeczko, oglądający ten odcinek. Pamiętaj, żeby oczywiście obowiązkowo oczywiście stawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bo jeżeli, mordeczki, pod dzisiejszym odcinkiem będzie 1300 łapek, to będzie, widzowie, oczywiście mega fajny odcinek ze serii Bracia na Polskiej Farmie. Także warto, widzowie, zostawić tą łapeczkę w górę, także oglądający zostawi łapeczkę w górę. Nie subskrybujący kanału, nie wiem, mordeczko, na to czekasz. Pamiętaj, żeby oczywiście obowiązkowo tak zostawić tutaj subika na kanale. Pamiętaj, żeby przy subskrypcji oczywiście zaznaczyć dzwoneczek, żeby YouTube ci wysłał powiadomienie o kolejnych nowych odcinkach do serii Bracia na Polskiej Farmie, jak i z Boczkowa. No i napisz tylko jeszcze, mordeczko, tutaj hashtag, a hashtagiem dzisiejszego odcinka oczywiście będzie hashtag piwo. Ja ci przypnę serduszko. Teraz, widzowie, oczywiście siadajcie wygodnie w fotelach i oglądajcie dzisiejszy nowy odcinek, bo będzie, widzowie, dzisiaj się fajnie, no, będzie się dzisiaj działo na odcinku, także warto pooglądać, łapeczkę strzelić i oczywiście, widzowie, lecimy durnie. Także zaczynając oczywiście, tak jak mówię, hashtag piwo, bo jak widzicie, powiem wam tak. No byłem sobie oczywiście po piwo, no nie będę ukrywał oczywiście, widzowie, byłem sobie po piwko, wypiłem to, jak widzicie, stoi Heineken oczywiście tutaj na tym stoliku plastikowym. Pipciu oczywiście o niczym nie wie, bo go nie ma w domu, także i to jest generalnie już wypite, także to się generalnie już nadaje do kosza wyrzucić, ale byłem sobie po piwo, powiem wam tak. Ta Grażynka, taka inna, sklepowa oczywiście, nie? Grażynka, która oczywiście ma sklep, który na pewno już znacie ten sklep, ten kto oczywiście ogląda kanał, nasz kanał oczywiście w dłużej, no to oczywiście wie, że kiedyś byliśmy oczywiście u tej pani Grażynki w tym sklepie. To naprawdę, widzowie, ma eleganckie piwo, ma najlepszy towar, który może być na Woli Bródnowskiej, naprawdę, eleganckie ma tam jedzenie. No wszystko ma, kiełbasy, wędliny, ciastka i ogólnie wszystko, nie? Także dzisiaj pojedziemy do tego sklepu, wam pokażę, kupimy sobie jakieś piwko, widzowie, wypijemy po robocie. Bo dzisiaj mam, widzowie, zamiar jeszcze tutaj wyładować oczywiście te belki, zobaczymy, jak to ogólnie pójdzie. Nie wiem, czy będziemy się dzisiaj zajmować tylko tymi belkami, ale prawdopodobnie większość odcinka, widzowie, poświęcimy oczywiście na to, żeby pojechać do pani Grażynki, do tego sklepu. Nie jest to ta Grażynka oczywiście tamta z wioski tutaj po lewej, ta alkoholiczka, to nie, to widzowie, to nie ta. To nie ta oczywiście. Pojedziemy do tej sklepowej, oczywiście wam pokażę ten sklep, jak oczywiście się rozwinął jej interes, także pokażemy wam. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodoba. Oczywiście to są te belki z poprzedniego odcineczka tutaj, jak widzicie, przywiozłem, oczywiście udało mi się tutaj odzyskać oczywiście od Indora, który nam ukradł te beleczki, no ale widzieliście oczywiście zemsta, także każdemu się oczywiście podobała ta zemsta. Także mówię, w tym odcinku 1300 to robimy mega fajny odcineczek, a naprawdę będzie fajny, także zostawiajcie łapeczki i zaczynamy oczywiście z odcinkiem. Co po pierwsze, no to trzeba, widzowie, tak o, wziąć tutaj, otworzyć oczywiście tę wiatę.
Także otwieramy sobie oczywiście tutaj tą wiatkę, bo tutaj mamy naszą iglicę. Tą iglicę, widzowie, mamy. Cały czas ta iglica skrzypi, cholernie tutaj skrzypi na gospodarstwie, ale nic nie poradzę. Bo coś tutaj ma hydraulika, coś jest zwalona w tym, ale dobra, nie przejmujmy się oczywiście tym. Zapalamy sobie naszego 3PK, który jest oczywiście od nowości na tym gospodarstwie, jest najlepszym oczywiście naszym aktualnie. Widzowie, tutaj podkreślimy, aktualnym traktorem, najlepszym na gospodarstwie. No ale nie ma co ukrywać, że no nie mam co mówić, bo może za niedługo, oczywiście nie chcę widzowie nic mówić, ale możliwe, że widzowie za niedługo się oczywiście pojawi jakiś kolejny nowy nabyteczek na gospodarstwie z traktorów. No ale cholernie się zablokowałem tutaj, no cholera jasna. No i co ja teraz, widzowie, to zrobię? Zablokowałem się w tej małej kucie i nie mogę wyjść. Czekajcie, jak ja mam teraz to wyjść, żeby tutaj... Ani się widzowie przeteleportować, ani nic, czekajcie. A bo dobra, widzowie, przeteleportuję się, bo kurde, coś tu się zwaliło w tej wiacie i nie mogę wyjść. Za chwilę wam pokażę gospodarstwo pana Indora, co się ostatnio wydarzyło. Ten płot generalnie co rozwaliłem, także zaraz wam pokażemy to wszystko, nie? Zaczepiamy sobie iglicę. Tak sobie myślałem, żeby te belki wyładować, wam powiem tak, do tej wiatki chyba, która stoi tutaj, o, do tej drewnianej wiatki, bo ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj, no nie da rady nigdzie, widzowie, także chyba wyładujemy sobie do tej wiatki. No ale tak się, widzowie, martwiłem, czy mi ta iglica w ogóle dosięgnie do tej górnej belki. I wam tak powiem, że chyba coś z tego beje. No, widzowie, beje coś z tego, także bierzemy sobie pierwszą tabelkę z górki. O! A jednak, widzowie, chyba z tego dupa beje. Bo chyba tam nie dosięgnę. A za chwilę mi wszystkie chyba belki polecą, z tego coś czuję. No, widzowie, także chyba wszystkie belki mi za chwilę to polecą. Bo ciężko jest, widzicie, ściągnąć, ciężko jest, nie? Dobra, widzowie, zdejmę na... Kurwa, jego mać, czekajcie! Bo jak przypekał szkołę, to będzie jeszcze problem. Czekajcie, jakoś tu postawimy to. Ja pierniczę, co on, widzowie, co on robi w dzisiejszym odcinku? Tragedia jest normalnie, mówiłem. To będzie, widzowie, tragedia z tymi belkami, żeby to zdejmować. No zobaczcie, co się dzieje. Gdybym miał tutaj obciążyć, to by podniosło, ale zobaczcie, co się dzieje. Czekajcie, może cofając jakoś bym tu dał radę podjechać. No ale to będzie chyba problem. Nie, dobra, wjadę, widzowie, wjadę. Wjadę tam do środka, żeby tylko wjechać i te belki, widzowie, tam postawić. One mogą być porozwalane, to wiecie, to nie musi być poukładane, nie? Nie wiadomo jak. Żeby tylko żeby zajechać tutaj. Żeby one nie stały na deszczu, bo jak deszcz przyjdzie, to one mi znikną, bo jesteśmy, widzowie, na sezonie, pamiętajcie oczywiście, nie? No, dobra, będzie, o, coś takiego, o to mi chodziło, widzowie. Żeby tylko tutaj zajechać. Dobra, o. I teraz, żeby to oczywiście zdjąć, czy się to w ogóle da radę zdjąć. Bo chyba nie pójdzie, widzowie, zakleszczyło się.
No to ja, widzowie, zgaszę tego 3PK. No jak, widzowie, widzicie, zakleszczyło się. Bo tu się złączyły dwie belki do kupy, nie? Także lipa jest. Dobra, widzowie, zostawiamy tego 3PK. Ja sobie najwyżej jakoś poradzę po tym, bo ja mówię, chciałbym dzisiaj pojechać głównie chciałem pojechać do tego sklepu, chciałbym wam pokazać. A te belki to tak wiecie, te belki na razie się stoi, tam najwyżej Pipciu wróci z roboty, to jakoś sobie zrobimy razem, nie? Bo to nie jest, widzowie, robota na dwie osoby, to nie jest robota na dwie osoby, także wyładowaliśmy dwie belki, niech będzie, no widzowie, no. No, niech stoi tam, widzowie, te dwie belki. Reszta, tak jak mówię, Pipciu wróci z roboty, sobie elegancko tam porobimy. Tutaj bagażnik jest, widzowie, otwarty, na to nie patrzcie, bo tutaj żeśmy, widzowie... No, co wam powiem, no... No nieważne, no coś, widzowie, sobie tam przywiozłem, to wiedzicie, pewnie musicie wiedzieć generalnie, co tam było przechowane w tym bagażniku, to, widzowie, nieważne. To już wiecie, taka sprawa prywatna, także otwieramy sobie oczywiście tutaj, o, ladę tutaj 1600, zamykamy drzwi. A, widzicie jak pali? A niektórzy się, widzowie, śmiali, że ja trupa kupiłem na gospodarstwo. To jest elegancki sprzęt, także teraz idziemy oczywiście na tego, do sklepu, pokażemy wam. No pokażemy wam oczywiście Grażynkę, jak ten sklep wygląda, może komuś się spodoba, może ktoś zajedzie, reklamę generalnie zrobię tego oczywiście sklepu. Tak za chwilę wszystko zobaczycie. O, czekajcie, wam pokażę jeszcze Indora. Na poprzednim odcinku ten, kto oczywiście oglądał, to ten wie, co się działo. Czołgiem wjechałem oczywiście tutaj w ten płot betonowy, jak widzicie, te płoty tutaj stoją, on jakoś to postawił. Przyszło podobno 5 osób, widzowie, 5 osób podnosili te tutaj, te betonowe, tutaj te płoty, tak można powiedzieć, nie? Postawili tutaj, nie wiem, na co on czeka. Nie wiem, na co on czeka, z tego, co ja słyszałem, no to mi straszył, widzowie, że zrobi zemstę na mnie. Także szykuje się chyba, widzowie, bardzo gruba akcja, także oglądajcie serię Bracia Polskiej Farmy, stawiajcie łapeczki 1300, bo naprawdę będzie się, widzowie, grubo działo, naprawdę się będzie grubo działo, bo tu widzę, Indor szykuje dymy. Indor szykuje dymy, zemsta oczywiście na mnie. No ja już się boję, bo widzowie, może być lipa, bo jak to się całe gospodarstwo, nie wiem, co on tam ma w ogóle w planie, bo to wiecie, on ma kurwa chorą głowę, nie, także wiecie. Zajrzamy tutaj, jak widzicie, oczywiście jest to ten sklep, jak widzicie, nawet butle mi ukradli. Taką samą mają, widzicie? Dobra, widzowie, ja tu generalnie wysiadam. Maskę bym sobie mógł, widzowie, sprawdzić bebechy. Zobaczcie, tutaj eleganckie mam wszystkie bebechy. Silnik elegancki, nic nie stuka, nic nie puka. Elegancka maszyna, także nie śmiejcie się, widzowie, ze mnie, że ja kupiłem trupa, bo to nie jest trup, bo tego zacznijmy. Dobra. Zamykamy klapę, jak widzicie, sklep spożywczy, nie? Tam kiedyś oczywiście Pipciu szedł do sklepu i wiecie, kupował wodę mineralną, jak ten kto pamięta, oczywiście Aquę, nie? Teraz oczywiście z tego, co widzicie, pani Grażynka chyba przeprowadziła tutaj sklep, założyła, nie? Działalność całą.
No ale nie wiem, czy ktoś to w ogóle jest. Chyba z tego co wiem, to chyba do domu trzeba iść, bo tu chyba w środku nikogo nie ma. Bo zobaczcie, to widzicie. O, tam macie jakieś napoje, sery, to wszystko macie, nie? Tam jakieś drzemy są i w ogóle, nie? Także mówię. Fajnie się to generalnie urządziła, ale tu nikogo w domu nie ma, bo prawdopodobnie chyba tutaj w domu jest, nie? Zobaczcie, tam jakąś 30 też ma, tam jakiś kultywator i tu ma kolejne butle, nie? Bo ona prowadzi na działalność na dwie tutaj sprzedaży butli, nie? Na takie dwa zestawy, te magazynki takie, nie? Także nie wiem, czy ktoś u mnie będzie w ogóle kupował, bo wiecie, bo tutaj większy taki sklep jest tutaj na Woli Burdowskiej, na miejscowości, nie? Także nie wiem, nie? Dobra, idziemy oczywiście, zapukamy tutaj do drzwi, może generalnie ktoś tutaj będzie. Halo, puk, puk!
Już schodzę, już schodzę, tylko portki ubiorę.
Dobra, to ja to poczekam na zewnątrz, nie? Dobra. Jak widzicie, pani Grażynka za chwilę zejdzie, także ja tu się ustawiam w kolejce, jak widzicie, tutaj jedno auto stoi. No ale to chyba jest jej to auto, także nie wiem, to chyba jest jej to auto. Ja poczekam na razie, pani Grażynka będzie musiała tam z domu zejść i krzyczeli się musi portki ubrać, także nie portki ubiera, bo go ona nago nie wyjdzie na pole, bo jak? Tak widzowie, kurwa, jeszcze mnie bana dadzą na YouTubie, że wiecie, że nago, nie? Witam pani Grażyno. No witam zresztą.
O, dzień dobry pana klienta. Pan do sklepu.
Witam, no jak mnie tego, to chyba jest oczywiście tutaj mile widziany, bo tu ostatnio byłem wczoraj, nie?
A ja pana nie kojarzę, to pan chyba może pan asfalt, tak?
No ja jestem mnie tak asfalt, nie może bym się tu panie może na radkę bym zaprosił?
No pan nie ten rocznik.
Jaki, a pani ile ma lat?
40.
Kurwa, to pani, to przepraszam pani, ja dzisiaj po piwko przyjechałem.
Słuchaj, mi na stare lata nie trzeba jakichś jeszcze tych klientów.
Dobra, to ja przyjechałem po piwko tu oczywiście, nie?
To zapraszam, bo to, jak ci to powiedzieć, panie, dopiero wybudowałem tę siedzibę, sklep.
A.
Jak widzisz, sklep wybudowany, taki drewniany na razie, wiesz.
No pamięta pani Grażynka, bo pani kiedyś miała w domu, tu mój brat właśnie pipciu pan kupował wodę kiedyś.
No w domu było, ale wiesz, fundusze były, to wiem, wybudowaliśmy, to było budowki,
Ale ostatnio tu jak pipciu było, to na panią zaglądać, pani elegancko się wypinała.
a pan jeszcze nie gorszy jest. Starzy pan wygląda dzisiaj.
No a starzy jak starzy, no ale takiego fest grubego pyska nie mam.
No nie, ale to pan inaczej kiedyś wyglądał.
No. No kiedyś może inaczej wygląda. No dobra pani, bo ja się śpieszę, bo ja piwko chcę kupić i jechać do roboty.
No. No to zapraszam tutaj serdecznie, pan sobie na ławkę.
To pani mi otwiera te drzwi, pani mi otwiera tę kasę. I je ta klapa.
Otwieramy kasę.
I je ta klapa.
Otwieramy. Co pan chce kupić, bo to ty jest, to ty kupy, towar nawet przywieźli, tam jeszcze magazyn z tyłu jest. Jak coś potrzebujesz, panie, nie wiem, co potrzebujesz, to nie wiem. Mleko to tu jest.
Ło, pani, bo się zamyka klapa, za chwilę utkniemy tutaj.
Po co pan zamyka te drzwi?
Żeby ja z panią coś tutaj na środku nie narobił jeszcze.
To jest parnota. Gdzie pan to?
No właśnie, rozumiem, rozumiem. I ze pani tu na ziemniaki ma jeszcze jakiś stary z 5 lat.
Ziemniaki mam, ale to już z gnitki, to trzeba na goniarnię wywalić, ale nie ma kiedy, wiesz. Pan ma goniarnię jakąś?
A. Gnojarni nie posiadam aktualnie jeszcze.
No tutaj weki co? Od puszki.
Ile właśnie, no.
Z kogo?
Z kapuśki.
A, dobra, no rozumiem. A tutaj te napoje, co to jest?
Dobra.
Jakaś orężada? Co to jest? Jaka jajka?
To jest oranżada, różne smaki, tu masz chyba jabłkowy, tu masz chyba, nie wiem, lemon chyba, tak kojarzę.
Panie Grażynko, jak to spierdolę się do sanepidu, to pan te pani te jajka bierze, bo takie zaparki pan sprzedaje, koło stare z 5 lat.
To dzisiaj świeże byli z mojej tej gospodarki.
A pani tak może chyba ze swoje jaja sprzedawać niezarejestrowane?
Co pani gada? Jak nie zarejestrowana? Zarejestrowana cała firma, zarejestrowana sklepowa, co ty kurwa na mnie gadasz? Myślisz, że jesteś gościu? Przyszedł kurwa adwokat przyszedł.
A, dobra, pani... A to tego, tam jogurt nawet jest, widzę.
A jo, to jest lodówka, taka mini lodówka, to jeszcze jaja ser z krowy, tylko śmierdzące, wiesz, no, jak pan lubi, to nie.
No rozumiem, panie Grażynko, no oczywiście, no a ja.
I tu chyba jeszcze jest mleko? Nie, nie mleko, nie, tylko ser, dobra.
Dobra, a ja przyjechałem po te Heinekena.
A pan dowód ma?
A ja?
A pan przy sobie ma tam pan dowód, czy nie ma?
A ja?
Aha, Henka Hena? Czy Tatra?
No Heinekena bym prosił.
Ile?
Jedno.
Tatra?
Jedno.
Jedno tylko pan pije?
No jak?
To słabo, pan język pije, no to słabo głowę ma.
Ale proszę panią, bo ja tu zapomniałem kasy. Na rzeczy można było zapisać?
No zeszyt bierzemy, ale zależy, bo to piwo 3 zł kosztuje.
No a jak?
To my chyba odbierzemy od 3. No to sam raz pan, no, powie...
Bo widzę, że pani, widzę, że pani ma zapisane już kogoś tam. W zeszycie.
No to jest zapisane, to chyba jest zapisany pan Wiesiek, pan Darek nawet był tutaj.
Pan Tarka?
No pan Darka to zapisane nawet.
A, no zawsze.
Winny jest. Wiesz ile jest winny? 10 zł jest winny, to nie wiem, pan przekaż mu.
A, no to on będzie musiał kurwa prawdopodobnie chodzić po ludzie, żeby kasę wziąć. Bo nie wiem.
To przekaż, bo jak jest kolega, to przekaż, bo tam jak jest po sąsiedzku, to nie wiem.
No dobra, no przekażę mu. To ja panie bym poprosił to jedno piwo, pani da.
Jeszcze Inder, żebyś tam przekaż Inderowi, żeby kasa oddał, bo to winny, 100 zł jest winny tutaj.
O kurwa, Indor to co narobił problemów jeszcze u mnie.
Zeszyt.
Dobra, pani Grażynko, pani da to piwo.
To pan zeszedł?
Ta.
A pan odda czy nie odda? Pan niepewny był.
Da, to poda pani, co ma go?
A od daleka pan mieszka?
Ta tutaj o zaraz mieszkam.
No to dobra, no to będziemy się widzieć.
To pani tam zapisuje te 3 złote.
Dobra, no dobra. To ja, na kogo?
Mietek asfalt. Mietek asfalt.
Nie ty asfalt. A pan butelkę ma?
Nie.
No to kurwa kaucja będzie za butelkę.
Ile?
50 groszy.
Dobra, to 3,50. Dobra!
Zapiszemy.
Dawaj tam.
Mietek asfalt. Na zeszyt, butelki nie ma. Dobra, zapisujemy. Dobra. To pan bierze.
Dobra, to z dołu czy z góry?
Dobra. Takie lampa może świecić, bo nie widzę dobrze. To pan to nie wiem.
Jo! Piernicie, pani Grażynkę, pani nawet ma kuba kamerę tutaj zarejestrowaną.
Tylko...
Ja pierdolę, jo!
A ja, kurwa, kamerę, żeby Słuchaj, kamera jest, żeby jakiś wynosać nie przyszedł i sklepu nie tego nie ukradł.
Kurwa. Ale jaja, dobra, pani Grażynko, to z góry czy to brać?
Z dołu sobie weź, bo z lodówki jest od razu. To jest z góry, to dopiero teraz przywieźli i to muszę do lodówki schować.
Dobra, no. Dobra, to ja biorę, to dziękuję pani oczywiście, ja tam dzisiaj se zajadę tym autem.
Wiesz. A po co?
No jeszcze kupię dzisiaj.
A co pan chce kupić?
No jeszcze będę piwo kupował, albo chyba ciastka jakieś będę kupię.
A czaska to tutaj w tym mamy, w tej budce mamy.
Dobra, dobra, to aktualnie dziękuję.
To sprawdzę. To dobra, to do zobaczenia, to może zareklamujesz mu jeszcze, jak ma, nie wiem, nagrywać na YouTubie, czy nie wiem, czy ja cię nie znam, to nie wiem.
No. No to widzowie, możecie tutaj przyjechać do pani Grażynki oczywiście do sklepu, także sklep spożywczy oczywiście, jak widzicie, wszystko tutaj jest, nie? Także zapraszamy.
O panie Grażyny, o, jak coś.
No, o panie Grażynki, także zapraszamy oczywiście, nie?
Na Woli Świńskiej, o.
No, także no, do widzenia pani, nie? Dziękuję za piwo.
Do widzenia.
No, ciao!
Ciao.
No, także widzowie, możemy iść, jak widzicie, kupujemy eleganckie tutaj piwo Heineken. Zajedziemy widzowie gdzieś tam do lasku, wypijemy sobie elegancko, pogadamy no pogadam z wami sobie pogadam widzowie, nie? Zanim sobie pogadam, trzeba troszeczkę odpocząć oczywiście do roboty. Także otwieramy co tutaj ladę. Mam nadzieję, że to piwo mi nie spadnie, trzeba będzie jakoś widzowie tak powoli jechać właśnie, żeby to piwo nie spadło. Bo trzeba je dostarczyć oczywiście w odpowiednie miejsce, za chwilę wam pokażę gdzie. Mam taką oczywiście specjalną, mam taki, powiem, takie specjalne krzaki, taka łąka jest, gdzie fajnie sobie może elegancko piwo wypić. Także piwko sobie tutaj dzisiaj wypijemy na odcineczku, pogadamy troszeczkę. Chciałem wam też poopowiadać troszeczkę moje pomysły kolejne na to gospodarstwo. Oczywiście na kolejne tutaj właśnie odcinki z tego gospodarstwa, jak się dalej rozwinąć, także zobaczymy, jakie macie wy pomysły. Także wszystko za chwilę wam poopowiadam, jakie mam naprawdę fajne pomysły, jakie kolejne traktory, maszyny, nabytki kupować, ale to mówię, za chwilę piwko się otworzy, wypijemy, pogadamy, także będzie naprawdę luks. Możecie od razu już zostawić widzowie tutaj łapeczkę w górę, także przypominam, 1300 łapeczek zostawiacie. Robimy totalny widzowie fajny odcinek ze serii Bracia Polskiej Farmie, także łapeczkę zostawcie oczywiście, subika i lecimy dur, że tak powiem. Jak widzicie, jak ktoś by chciał, to może tam zajechać do pani oczywiście Grażynki do sklepu, bo naprawdę widzowie fajny towar sprzedaje. Cholera jasna, widzowie, policja tutaj jest. Kurwa, czekajcie, bo to policja jest, a ja butelkę wiozę na dachu, czekajcie. Mam nadzieję, że tam żadny dzielnicowy z góry nie zobaczy. Kurwa, czekajcie, bo mi butelka wypadła. Flaszka wypadła. Dobra, jest, widzowie, tutaj na szybie wisi. Na szybie, widzowie, flaszka wisi. Dobra, widzicie tam, o. Tam widzicie w lusterku jest radiowóz i policja. Komisariat, widzowie, tutaj stoi, komisariat, nie? Ja wam za chwilę pokażę, gdzie byśmy tu zajechali, nie? Także za chwilę zajedziemy w takie krzaki, taką malutką uliczkę. Jakby ktoś chciał tutaj na mapie sobie gdzieś ze mną podjechać, wypić i pogadać, to zapraszam oczywiście tutaj, o. To będzie, widzowie, o tutaj, o, widzicie, te krzaki są tutaj, nie? Te krzaki, widzowie, tutaj są, także tutaj zajeżdżamy generalnie elegancko. Czekajcie, żeby flaszka zaraz nie wypadła, bo będzie lipa, nie? Dobra.
Także bierzemy oczywiście, widzowie, flaszkę tutaj, o, elegancko. Czekajcie, bo ta flaszka mi gdzieś tu poleciała, dobra, także tutaj mówię, tutaj widzowie naprawdę zajebiste tutaj jest oczywiście miejsce na wypicie sobie piwa, także ja oczywiście, widzowie, biorę sobie teraz piwko i będziemy sobie, widzowie, elegancko teraz pić, bo mówię, zakupiłem sobie to, czego by oczywiście sobie, widzowie, nie wypić, także oczywiście tutaj, widzowie, wasze zdrowie elegancko. Za was oczywiście, za gospodarstwo, nie? Także wypijemy sobie elegancko tutaj, nie? O. Powiem wam tak. Naprawdę elegancki ma towar, pani Grażynka, nie powiem, że nie. I co, chciałem właśnie poopowiadać wam troszkę o tej serii. Planujemy oczywiście, widzowie, nowy traktor. Planujemy nowy traktor, nie wiem, czy to będzie kolejny Ursus, ale myślimy coś z Ursusów takich, wiecie, większych. Nie wiem, jakaś na przykład 912. Także planujemy generalnie właśnie jakiś taki Ursusa, nie wiem, czy to, widzowie, będziemy kupować Ursusa, także napiszcie, co na ten temat sądzicie, czy macie pomysł na jakiś inny traktor. Chciałbym, żeby to był, widzowie, traktor do 100 koni mechanicznych, także napiszcie w komentarzu oczywiście, jaki byście chcieli traktor, ja tu oczywiście dopijam piwko, nie, oczywiście. Także wypite, widzowie, można oczywiście tą flaszkę wyrzucić w krzaki, jest mi niepotrzebna, także mówię. Napiszcie, bo kolejne maszynki będziemy oczywiście kupować. No a co mi zostało? Teraz wróci oczywiście na gospodarstwo. Także wsiadamy oczywiście sobie do naszego auta. Otwieramy elegancko tutaj drzwi. Wsiadamy. Zamykamy oczywiście tutaj lewe drzwi i patrzcie teraz i zapalamy go śrubokrętem. Za pierwszym razem. A, widzieliście? To jest, widzowie, auto, a nie jakieś Audi czy BMW. To jest, widzowie, elegancki, klasyczny sprzęt. Nie ma to tamto, od razu zapala, wsiadam i jadę. O cholera jasna. Widzowie, policja. Teraz trzeba jechać tak spokojnie. No nie, no widzowie, no będzie kontrol. No mówiłem, że tak będzie, że dzisiaj na odcinku coś się musi wydarzyć. No czego ja mam, widzowie, takiego pecha? No przecież dzisiaj nie jest 13 w piątek. No cholera jasna, policja mnie zatrzyma, ja jestem pod wpływem alkoholu. Mam nadzieję, że widzowie to piwo jeszcze na mnie zadziała w organizmie, bo będzie naprawdę kłopot. Dobra.
Proszę stać.
Dobry.
Poproszę rozsunąć ten szybę.
Nie da rady, bo to nie działa.
Dobra, dzień dobry.
Mogę drzwi otworzyć.
Dobry.
Kurwa.
Starszy aspirant Staszek Dolny, Komenda Policji w Woli Świńskiej. Proszę zgasić pojazd. Lampy też zgasić. Proszę wyciągnąć dowód rejestracyjny, dokumenty, przegląd tego klomota.
Dobra, proszę tutaj dokumenciki.
Dobra. Nie tego asfalt. I jeszcze dowód proszę wyciągnąć. Muszę wiedzieć, że to pan jest. Pan nie jest jakiś oszust. Znaczy dowód w ogóle pan ma.
Dobrze.
Czekaj, panie, to muszę wyciągnąć, bo on jest tutaj tym. Dobra, proszę, także.
Mietek asfalt, może to Woli Świńskiej. Dobra, tu jest, podpis jest. Dobra, dowód jest, tu jest. Dobra, kontrola trzeźwości dzisiaj jest. Proszę, nie wiem, pasowało, żeby pan zajechał do pana Grześka tutaj, do mechanika.
Ale po co przecież jestem trzeźwy?
Jak trzeźwy pan, kurwa, jakoś pan zajechał tutaj do krzaki. Widziałem, pomarańczowy Lada, to chyba tak? Auto. Tak.
No tak, zgadza się.
Pomarańczowy zajeżdżał tutaj w krzaki, tu na pobocze wjechał i jakąś butelkę wybił. I pan wysiadł. No nie wiem, czy to pan był, bo widziałem, pan niebieską koszulę miał taką. I czerwony hełm.
No powiem panu tak, no to byłem ja, ale tak się składa, że to nie był alkohol, była to zwykły po prostu napój taki gazowany w butelce.
Skąd jakiej? Złe panie. Pana kojarzę, bo pan ukradł, kurwa, zgrabiarkę, kurwa, z złomowiska. To ten pan teraz głupka teraz udaje, że pan to nie pan był, kurwa, wtedy? Ja pana, kurwa, jeszcze kojarzę, bo miksaria tutaj jest blisko. Tutaj o wybudowany jest.
No wiem. No wiem o tym.
No, pan przyjeżdżał tędy chyba. Tam byli posiłki.
To dobra, to panie, ale ja mówię, ja dzisiaj alkoholu nie spożywałem.
A kurwa, jak pan butelkę wypierniczył. Jakąś butelkę pan wypierniczył.
No ale panie, no co pan sobie żarty robi, że ja bym nie prowadził oczywiście auta pod wpływem alkoholu?
Słuchaj, nie, co pan głos podnosi do mnie?
Będę powiedziałem.
Substancja jakaś tam była, zawierająca jakiś alkohol, nie wiem, picie jakieś.
No to proszę mi sprawdzić patykiem.
Dobra, i pan zapala to i pan tam zajeżdża do pana Grześka.
No ale panie, kurwa, przecież ja jestem trzeźwy.
Mnie to gówno obchodzi, pan zajeżdża tam i nie dyskutuje ze mną, bo będzie jeszcze mandat.
A... No dobra, ale dlaczego nie sprawdziliśmy trzeźwości?
Sprawdzimy, jak pan zapali, pan musi wysiadnąć, bo pan do tej budy zapakuje, bo już drzwiczki są otwarte.
Dobra, panie, to co ja mam teraz zrobić?
I czekają na pana. To nie wiem, pan będzie dyskutował ze mną dalej, czy pan zajeżdża do pana Grześka i furę zostawia tutaj i pan wysiada i sprawdzamy ten, trzeźwość.
Co? No to dobra, no to w takim razie proszę mnie, kuba, tę barierkę odsunąć.
Dobra. A co pan tędy nie wiedzie? Co pan tam, kurwa, taki szeroki już jest?
No to dobra, to proszę się usunąć, bo pana jeszcze rozjadę.
Dziś pan zamknie najpierw, bo tak się z drzwiami nie jeździ.
<laughs> Dobra, panie. Dobra, nie dyryguj mi.
Kurwa, jak do pana Staszka gadasz, tak zaraz przyjedzie ta sprawka.
Cholera jasna, widzowie, cholera jasna, policja mi złapała, ja jestem pijany pod wpływem alkoholu. Dobra, gasimy, wychodzimy.
Co to pan powiedział? Bo pan daleka nie słyszałem.
To nic, do siebie mogę coś, ja mam
Zapraszam do rodowozu.
Dobra. I gdzie mam siadać?
Do policji to zapraszam tutaj. Do tego auta, tutaj zapraszam.
No.
Tutaj z drugiej strony proszę, bo z drugiej strony mam ten alkomat.
No.
Dobra, to odsuniemy.
I jeb tę barierkę w krzaki.
Pan kurwa mówi, że pan nie pił nic, tak? Kurwa, butelka w krzakach jest, zaraz to pójdę i zobaczę te krzakach.
No a ja? No to samo możesz iść.
Słuchaj, taka brązowa flaszka była. No ta jest tak ściągnięte. Taka tietka jest ściągnięta. Nie wiem, pan kurwa, nie wiem, próbował, kurwa, nie wiem, zamazać, że tam pan nic nie pił, czy nie? Nie wiem, coś tam pite było.
Ale wie to pan sobie to może pójść, to za pan idzie ten dowód sobie znajdzie.
Nie pan był tam. Taka stop.
Ja proszę, żeby pan mi sprawdził trzeźwość.
Dobra, wyciągam temat.
Proszę wziąć.
Proszę muchać. Bo... 0,5, co to kurwa pan? Po jednej flasce pan kurwa tyle sztapu? Ile to po procent?
No ale ja nie zlepiłem, mówię panu. Państwo macie uszkodzony sprzęt.
Jak uszkodzony sprzęt, jak to jest nowy sprzęt sprowadzony z granicy? Jak teraz pan kurwa kit.
Nie ma szans.
No.
Nie ma szans.
Chyba że pójdziemy na komisariat, tam lepszy sprzęt mają, tam lepiej sprawdzą pana. To nie wiem.
No to proszę, ja chciałem pojechać na komisariat, tak.
Ale pan tam sam to pan, jak pan będzie kłamał, to 24 godziny, to trzeźwiałka będzie.
No to rozumiem, ja chcę pojechać, tak, chcę jechać na komisariat.
Znaczy trzeźwiałka też pan sobie jechał.
Tak.
Ale pan tam mówi, że pan nie pił nic. Jak pan pił.
Nie interesuje mnie to. Mówię tak, macie zły sprzęt i ja chcę, żebyśmy państwo mi sprawdzili i zobaczycie, wam robię srandę.
No.
Zamówię adwokata.
Do kogo zamówił? Adwokat? Pan.
Tak, zamówię adwokata na wasze komisarę i zobaczycie. Chcę, żeby mi państwo sprawdzili ponownie trzeźwość.
Dobra. No dobra. Proszę siadać kurwa do budy i jedziemy.
No to kurwa, no to proszę mi otworzyć tę budę.
Już otwarta jest, bo to już otwarte dawno otworzyli pana.
Czekaj panie, ja pójdę po kluczyki tylko do lady.
To idź pana.
No i nie ma sprawy. No i widzicie widzowie, ja dzisiaj mówię. Dzisiaj widzowie fajny odcinek się szykuje w kolejnym odcinku, także łapeczki zostawiacie, bo naprawdę będzie grubo. Odpinam kluczyki, biorę widzowie. No tak to nie będzie.
I pan tam...
Nie będzie mi tutaj, nie będziesz mi tutaj mówił, że mnie będziesz mnie wrabiał w...
Słuchaj, pan... Kurwa. Pan się nie dyryguje tam, tylko pan kurwa siada i na
No to proszę otworzyć. No tam siadam.
TT.
Gdzie siadać?
Wersalkę i tyle. I pan siada na ten fotel i heja.
Śmierdzi u was kurwa tragicznie tam, ale dobra, ale wchodzę.
Siada pan kurwa i gazetkę pan tam sobie poogląda tam jakiś ty.
Ale dopiero twoją gazetkę, zapalę, jedziemy.
No. Zamykam klapę i tyle.
No i już, no i widzowie, no i tyle w temacie.
Jedziemy.
Jadę dzisiaj widzowie na komisariat, tak się jakoś stało, także możecie się śmiać, możecie się nie śmiać. No ale... No wypiłem to widzowie to piwo, ale przecież jak, kurwa, tyle promila, 0,5, no nie masz szans. Także widzowie, no nie wiem co ja mam robić, także oglądajcie oczywiście kolejną część tego odcinka. Mówię, zostawcie tutaj widzowie 1300 łapek, jeżeli będzie tutaj generalnie 1300 łapek, to będzie kolejny zarąbisty odcinek z Bracia na Polskiej Farmy, będzie kontynuacja tego. Zostawcie suba, napiszcie hashtag piwo. No w dzisiejszym odcinku naprawdę byłoby to widzowie na tyle. Prawdopodobnie będę musiał zamówić adwokata. No bo chyba idę widzowie do więzienia, chyba idę do więzienia, także nie wiem co się będzie działo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka. No i siemano.